Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj będę robić takie szybko jedzenie. Takie tofu chrupiące, chrupiące tofu na słodko-kwaśne. Zrobimy dwie sosy. Ten chrupiący tofu można robić słodki, kwaśny i drugi jest na, em, z sos sojowy. To jest tak, mam tutaj trzy kawałeczek tofu i teraz do tego tofu yy, yy, słony, słony sos to jest potrzebny czosnek. Ja tutaj miałam sześć yy, ząbki czosnek, yy, papryka chili, jedno małe papryka chili i szczypiorek. Jeżeli lubicie koriander, najlepszy też dodać koriander. Ja to tak nie kupiłam, bo nie znalazłam. No i sól, tam sos sojowy jasny, sos sojowy ciemny i wegeta. I tutaj yy, do tego słodki kwaśny potrzebny tylko cukier, woda i ocet i ketchup. I jeszcze mąka ziemniaczana. Mąka je, no tak. I teraz tak. Pokroimy najpierw ten tofu. Tofu tak pokroi. Ja to pokroję tutaj taki na, prosto na pół, tak trochę grubszy kawałeczek. Na taki kawałeczek. Nie za gruby, nie za cienki. Teraz przygotujemy tego sos. Yy, jeden taki duży, to jest łyżki, co my używamy w domu, takie do zupa. Tak? Ten duży łyżki. Jeden taki duży, matko. Jeden duży łyżki ketchup. O, tyle. Taki bardzo barwny, duży ketchup. Cukier. <clears throat> Cukier takie e, herbaciane, takie łyżeczki. Trzy takie łyżeczki cukier. Dwie łyżki też używamy z tego łyżki, ten duży łyżki, sos sojowy jasny.
Później ten przepis ja wszystko będę napiszę pod filmy. Ile trzeba, il, co ile potrzebne dać. I pięć łyżki woda, zwykła woda. Pięć. I trzy łyżki oceta. Ocet. Zwykłe, też zwykły ocet. Też możecie używać ocet jabłkowy z owoca jakoś ocet. Też może być. Obojętnie jak ocet. Trzy łyżki. I dobrze. Ten sos już gotowy. Później idziemy, trzeba gotować. Najpierw trzeba usmażyć tego tofu. Teraz przygotujemy tego wok, nalejemy dużo olej, albo taki głęboki y, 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 wok, jakoś, jakoś y, miska czy coś tam. Nalejemy olej. Jak olej jest nagrzany, jest gorąco, tak o, wsadzi tak pa- pałeczki, poleci dużo piany. Wtedy to już gorąco. Teraz dodalej, dodajemy tego tofu. Uważaj, powoli. Delikatnie pomieszać. Trzeba uważać, żeby nie na siebie trzeba uważać. Ten tofu trzeba smażyć, aż będzie kolor taki delikatny złoty. O, teraz już żółty zrobił. Jak ten tofu już, yy, już jest usmażony żółty, wtedy to jest wszystkie leci do góry. Wszystkie już teraz w góry jest, nie? I teraz wyciągamy wszystko do talerz. Jeżeli chcecie bardziej chrupiący, może troszeczkę dłużej usmażyć. Teraz wylejemy olej do miska, już niepotrzebny. Tak, ani trochę olej nie trzeba. Ten, ten patelnia nie trzeba umyć. Z powrotu, z powrotem wyłączymy, nagrzamy. I teraz tak. Bo to już jest, już jest gorąco, jest nagrzany, także nie trzeba czekać. Teraz ten sos, co wcześniej robiliśmy ten sos, teraz nalejemy do tego patelnia. I teraz ma być trochę ugotować.
Tak około dwa, nie więcej trzy minut. Jak będzie już gotuje, wtedy tak bąbelki leci. Tak ten sos ma być, będzie troszeczkę, e, teraz jest bardzo rzadka. Jak tak ciąga i wtedy kropie, nie? Jak będzie trochę rzadka, jak tak ciąga, to prawie tak linia leci. Wtedy ten sos już gotowy. Teraz trzeba troszeczkę mniejsze ognie i ciągle mieszać, żeby nie nakleić na tego patelnię. Delikatnie ciągle mieszać. O, teraz już zrobił gęsty, bo już małe bąbelki. Jo, już tak, o teraz jak ciąga, tak gęsta jak ciąga, wtedy to, to jedna linia leci, o. I wtedy to już. I teraz nie trzeba wyciągać, od razu ten tofu położyć. Położyć do wieku i mieszać. I ten tofu już gotowy. Tego sos jest bardzo dobry. Jeżeli lubicie taki słodko-kwaśny sos, może więcej gotować. Do słoik albo do miska. Zrobić takie do mm, na przykład frytki, na przykład kurczak słodki, kwaśny. Ten sos też dobry. O, tego tofu słodko-kwaśny już gotowy, już gotowy. Teraz robimy drugi sos. Teraz drugi sos. Nagrzejemy też patelnię, nalejemy troszeczkę olej. Tutaj tylko troszeczkę olej. I teraz tak. Dodajemy ten pokrojony czosnek i papryka chili. Raz pomieszać. I teraz dodajemy dwie łyżki sos sojowy jasny i dwie łyżki sos sojowy ciemny. Mieszać. I dodajemy pół łyżeczki sól. Troszeczkę też cukier dodajemy taki, też pół łyżeczki, pół łyżeczki cukier.
Wegeta też dodajemy jeden łyżeczki, jeden łyżeczki troszeczkę. I teraz przygotujemy jedno takie miska, pół mize, mis, miska woda zwykłe. I teraz dodajemy jeden taki mały, to jest mały cukierko, cukierkowy łyżki, ten ziemniak, mąka ziemniaczana. Teraz mieszać tego mąka ziemniaczana, tego woda i nalać do wok. I teraz raz mieszać. Jak będzie gotuje gęsta, jak teraz to wyjdzie, będzie, na pewno będzie gęsta, bo to jest mąka ziemniaczana. No i teraz ten sos już gotowy. Wyłączymy. O, ten sos będzie do miska. Już tego sos już gotowy. Teraz tego słony sos, ten szczypiorek dodaję od razu teraz do tego tofu i ten sos naleję. Tak naleję. To, to sos troszeczkę gęsta. Jeżeli lubicie nie tak gęsta, to może mniejszy tego y, mąka ziemniaczana dać. I to jest tak wygląda. Ten tofu już gotowy. Jedno jest, y, jest tak delikatny, ostry, jest sos sojowy, sos sojowy, drugi jest słodko-kwaśny sos. Do tego słony może dodać jeszcze koriander. E, no, ten tofu już gotowy. Jeżeli lubicie tofu, lubicie jeść tofu, nie wiecie jak gotować, nie macie przepisy, możecie spróbować tego przepisu. Jest chrupiący, słodko-kwaśny, bardzo podobny do oryginalny w Chinach, jak w Chinach jemy. W Chinach tego tofu jest uliczne jedzenia, a teraz to ja nie wiem, czy jeszcze, jeszcze, jeszcze są. Także jeżeli lubicie moje filmy, proszę łapki do góry, zostajecie wasze ślady i do, zobacz- do zobaczenia do następnego filmu. Dziękuję, do zobaczenia.